Pacjent po wszczepieniu zastawki musi poddać się leczeniu przeciwkrzepliwemu. O tym, jakie zagrożenia wiążą się z nieprzyjmowaniem leków i na co musi uważać pacjent, mówi profesor Andrzej Biderman.
Dotyczy tylko pacjentów z tymi mechanicznymi tak zwanymi, czy metalowymi zastawkami, jak ją niektórzy nazywają. I to jest oczywiście najważniejszy element w postępowaniu po operacji. Pacjent musi pamiętać o tym, że leczenie przeciwkrzepliwe czy przeciwzakrzepowe jest dla niego bardzo, bardzo ważne. Czy to jest kłopotliwe? Jest do pewnego stopnia już teraz, dlatego że musi sobie badać poziom krwi na stężenie tych substancji, które zapobiegają zakrzepom. I to powinien stosunkowo często. No, jest to dokuczliwe dla pacjenta, musi codziennie brać określoną dawkę tego leku, musi sobie ją ustalać w zależności od tego stężenia tej substancji, którą przyjmuje. No teraz jest już pewien postęp w tym, bo już są takie urządzenia, które podobnie jak glukometry pozwalają w domu mierzenie tego, a tak inaczej to jest dość kłopotliwe, bo to trzeba, prawda, do przychodni na badanie krwi, a potem po wynik. To jest bardzo ważne. Czy z leczeniem przeciwkrzepliwym są związane zagrożenia? Oczywiście tak. Zbyt małe dawki tych leków mogą spowodować zakrzep. Powstanie skrzepów w okolicy zastawki, które z jednej strony albo mogą tą zastawkę zablokować, albo uwolnione z prądem krwi mogą spowodować udar lub zator, jeżeli są mniej szczęśliwie spowodowane. Nadmierne dawki z kolei mogą spowodować krwawienie. I to są takie dwa główne zagrożenia związane z tą zastawką, ale na szczęście dla całej populacji pacjentów to nie zdarza się tak często. To są częstość występowania takich przykrych incydentów jest poniżej między 0,8% a 1,5% w zależności od rodzaju zastawki, wieku pacjenta i tak dalej. To cały szereg czynników to warunkuje.